I przechodzimy do ostatniego komiksu omawianego w dzisiejszej audycji Prosto z Kadru, a mianowicie Shazam z Egmontu, a albumu oryginalnie pochodzącego z DC Comics. Filipie, czy ty znasz Shazama?
Właśnie jestem niesamowicie ciekawy tego komiksu, ponieważ ja wiem, że taka postać istnieje, ponieważ pojawił się na przykład w komiksie Kingdom Come, jak Sprawiedliwość. Wiem tylko tyle, że to jest chyba jedyny typek, który może walczyć z Supermanem jak równy z równym, ponieważ jego siła pochodzi z magii. I to jest mały chłopiec, który jak powie to charakterystyczne słowo Shazam, to ciska się w niego piorun i nagle dostaje pompkę, nowy strój i jest właśnie typkiem, który może coś robić, ale w zasadzie nie wiem co. Nie wiem o tym bohaterze praktycznie nic. Nie wiem, jak się nazywa nawet jego alter ego.
No i widzisz, Shazam będzie albumem idealnym dla ciebie i dla innych czytelników, którzy nie do końca kojarzą, kim jest ta postać, ponieważ jest to wydanie, które zbiera ze sobą historie pierwotnie publikowane w serii Justice League jako takie backupowe historie, czyli takie dodatkowe, gdzie właśnie na nowo w ramach New 52 nowego DC Comics opowiadano jego nową genezę, ponieważ, przypominam, nowe DC Comics to taka formuła uniwersum DC, która polega na tym, że wszystko zostało odświeżone i większość historii, większości bohaterów zostaje opowiedziana na nowo, żeby przybliżyć się dzisiejszym czasom, aby też pozyskać nowego czytelnika, który, jak wiadomo, nie będzie chciał zapoznawać się z 30-letnią historią w tył poszczególnych bohaterów, żeby zrozumieć historie publikowane w dzisiejszych czasach. I właśnie za Shazama wziął się Geoff Johns z Garym Frankiem. Jeśli jesteście na bieżąco z komiksami DC wydawanymi przez Egmont, to wiecie, że no, Geoff Johns oczywiście jest scenarzystą Ligi Sprawiedliwości, także u nas wydawanej, ale niedawno wyszedł też album Batman Ziemia 1, który również był autorstwa Geoffa Johnsa i Gary'ego Franka. Zatem jeśli znacie ten album, to już wiecie mniej więcej, czego się spodziewać, chociażby po warstwie artystycznej, jeśli chodzi o album z Shazamem. No ale co do samego albumu, Shazam, Billy Batson. Billy Batson, młody chłopak, który w nowym DC Comics, w New 52 zostaje nam pokazany jako trudny dzieciak, który nie ma rodziców, nie ma rodziny, jest w domu dziecka i
To jest trudny dzieciak, czy ma trudną sytuację?
Znaczy, rzecz polega na tym, że on bardzo nie lubi ludzi, bardzo nie lubi rodzin zastępczych, do których trafia i bez przerwy jest przenoszony z jednej do drugiej, ponieważ on taki ma kaprys. Po prostu jest zamknięty w sobie, nie lubi towarzystwa. Oczywiście dowiadujemy się później, że tęskni za swoimi rodzicami i jedyna osoba, z którą może jakby rozmawiać, to jest tygrys, który jest w zoo, który się wiąże właśnie z jego jakby przeżyciami z dzieciństwa, z jego dobrymi wspomnieniami, co jest też oczywiście nawiązaniem do klasycznych jakby historii z Shazamem. No i Billy w końcu trafia do jednej z rodzin, gdzie poznaje całą gromadkę swoich przyszywanych braci i sióstr. No i wtedy także trafia do dziwnego miejsca, gdzie zyskuje moc od czarodzieja i staje się Shazamem. Kiedyś nazywanym Kapitanem Marvel, potem to zmieniono i teraz Kapitan Marvel w DC nazywa się po prostu Shazam.
No, Kapitan Marvel to brzmi, jakby był z konkurencyjnego wydawnictwa.
Tak, tylko że Marvel de facto chyba nie istniał wtedy, kiedy Kapitan Marvel pierwotnie powstał lata, lata, lata temu. Żeby było śmiesznie, DC Comics przejęło od oryginalnego wydawcy właśnie Kapitana Marvela, ponieważ oskarżono ich o to, że Kapitan Marvel jest kopią Supermana. No i w ten sposób im się udało pozyskać tą postać do siebie.
Ja mam pytanie, jakie moce ma Shazam?
To jest magia.
Czyli?
No...
No wiesz, w Gwiezdnych Wojnach też jest moc, a to później wyjaśnili, że to są
Midichloriany, o których nikt nie chce już wiedzieć i J.J.
No.
Abrams powiedział, że nie będzie czegoś takiego w Nowych Gwiezdnych Wojnach <laughs> omawiane.
<laughs> Okej. Ale co potrafi Shazam?
Shazam, słuchaj, no potrafi chociażby latać.
Latać potrafi.
Shazam poznaje w trakcie jak Billy się staje Shazamem, poznaje w trakcie komiksu swoje umiejętności powoli i to, co potrafi, co nie.
Dobrze.
Dowiaduje się na przykład, że no, on w połączeniu z elektrycznością może doprowadzić do wielkiego wyładowania, przez co pół osiedla nie ma prądu i tak dalej. Ma wielką siłę.
Ale on pobiera tę elektryczność, czy wyładowanie w sensie, że może skumulować i cisnąć kulkę?
Raczej to drugie. Myślę, że takie detale dotyczące tego, co potrafi, a co nie, są dosyć, wiesz, uzależnione od tego, co sobie akurat wymyśli scenarzysta na daną chwilę, ale wiesz, są ogólniki, nie?
Okej. Okej, czyli w zestawie to co zwykle, standardy, super siła, super wytrzymałość, do tego latanie.
Aczkolwiek nie jest nieśmiertelny.
Nie jest nieśmiertelne. Ale dobra, na czym polega magia w DC Comics? Bo...
Właśnie to jest ciekawe, ponieważ ten komiks opowiada o tym, że właśnie magii w tym uniwersum, że ona została uśpiona dawno temu przez właśnie czarodzieja, który dał moc Shazamowi. Wiąże to się też z historią Czarnego Adama, który jest
Mhm. Ale rasistowska nazwa.
tutaj jakby złoczyńcą, choć też nie do końca. To jest taki antybohater, który został uśpiony i potem ponownie obudzony przez doktora Sivanę, który jest nemezis też Shazama, który właśnie chciał przywrócić magię do świata, aby uratować kogoś, członka swojej rodziny. Teraz nie pamiętam dokładnie kogo, ale ponieważ jako, że zwykłe ludzkie rozwiązania technologiczne mu nie pomogły, to szukał magii. Chciał ją ponownie obudzić i doprowadził do tego.
Mhm.
I w ten sposób powrócił Czarny Adam, a zaraz później czarodziej, znaczy to nie tak, że to od razu wtedy, bo czarodziej, który dał moc Shazama, bez przerwy szukał kogoś godnego na to miejsce, ale nie potrafił go znaleźć wśród ludzi i w końcu pada na Billy'ego Batsona, który też nie jest jakby tym idealnym, czystym człowiekiem, ale Billy zwraca uwagę, że czarodziejowi, że ktoś taki nie istnieje jak człowiek idealny, idealnie czysty i tak dalej.
Mhm.
No i w ten sposób Billy dostaje moce i musi stawić czoła Czarnemu Adamowi, który chce od niego tą moc odebrać i jednocześnie go zabić przy okazji.
Aha.
I o tym właśnie opowiada komiks.
Czyli jakby magia tutaj nie jest do końca sprecyzowana. Przynajmniej póki co jeszcze budzi.
Ona się budzi tutaj, można tak to powiedzieć, tak na wielką skalę, bo oczywiście DC jest pełne, bogate, jeśli chodzi o postacie magiczne.
No wiesz, bo chciałem też się spytać, na czym polega, czy ta magia jest bardziej na zasadzie, że strzelamy fireballami, czy to jest magia na zasadzie, że mogę stworzyć coś z niczego, niczym Green Lantern?
To wszystko zależy od tego, jaką magię posiadasz. No oczywiście, no chociażby są różne jakby podejścia do magii.
Mhm.
Pierwsze, co mi przychodzi do głowy, takie, żeby dać jakiś przykład, to magia rodziny Zatary. Zatary i jego córki Zatanny. Oni wypowiadają zaklęcia, mówiąc je to, co chcą zrobić od tyłu.
Mhm.
I na tym polega na przykład ich magia. I to też ma jakieś swoje ograniczenia. Tam nie ma rzeczy, wiesz, stworzenie czegoś z niczego i tak dalej. No, i są pewne ograniczenia. O, tak powiem.
Dobrze. A mam jeszcze jedno pytanie. Czy było wyjaśnione, dlaczego Superman akurat ma słabość na magię?
To pewnie jest zakorzenione gdzieś bardzo daleko, gdzieś w przeszłości. Mi się wydaje, jeśli dobrze pamiętam, że po prostu ma słabość na magię, bo tak.
Znaczy tak jak na kryptonit. Po prostu.
No. I faktycznie przez to Shazam jakby może być przeciwnikiem dla Supermana z tego powodu. W każdym razie jest to zupełnie nowe, znaczy nie jest to do końca zupełnie nowe podejście do postaci Billy'ego Batsona, ale jest inne od klasycznego.
Mhm.
I teraz tak, nowy czytelnik, który się z tym zapozna, moim zdaniem doceni ten komiks. Jest bardzo fajnie napisany, tam są jakieś małe zgrzyty po drodze, ale wciąga. Są tam pewnego rodzaju oczywiście plot twisty, dowiadujemy się o przeszłości Czarnego Adama, co tak się tam też naprawdę stało, dlaczego jest takim, jakim jest. Ale jeśli znacie Billy'ego Batsona z poprzedniego uniwersum, z poprzednich komiksów, to zauważycie, że to nie jest do końca ta sama postać i być może będziecie czuć się zawiedzeni.
Bo Billy był raczej zawsze takim hura optymistycznym, wesołym chłopakiem, który był bardzo miły dla wszystkich, a tutaj no na dzień dobry robią z niego takiego totalnego gnojka, którego się nie da lubić.
Wiesz co, ja Billy'ego kojarzę tylko z animacji na podstawie właśnie New 52, jak podrywał Wonder Woman.
<laughs>
I rzucał takie rzucał żartami jak właśnie ktoś z podstawowy, ale wtedy miał wygląd Shazama, w sensie wyglądał na dorosłego.
Tak. Jeśli chcecie też zobaczyć Billy'ego, to polecam serial Young Justice. Tam też często się pojawiał i miał fajne role. A jeszcze co warto tutaj dodać na zakończenie, jeśli chodzi o ten komiks, on ma bardzo duże znaczenie w kontekście crossoveru pierwszego w New 52, czyli Trinity War, który zostanie też wydany w Polsce. On nazywa się Trójka, po polsku będzie się nazywał Trójka. I przepraszam, <laughs> pomyłka. Trójka i Shazam doprowadzają do wielkiego wydarzenia w New 52, które się nazywa Wieczne Zło, Forever Evil.
Mhm.
I tam bardzo ważną postać, znaczy ważną, tam ważną rolę będzie odgrywał właśnie też Black Adam, Czarny Adam, Shazam, Trinity War również, ale generalnie te dwa komiksy tworzą później wielkie wydarzenie. Zatem jeśli chcecie jakby sobie zbudować podwaliny dobre pod tą historię, która niedługo u nas wyjdzie, zdaje się w listopadzie, to Shazam będzie dla was na pewno obowiązkowym zakupem. No i jeśli szukacie innego podejścia do superbohaterów, to tym bardziej polecam, ponieważ mamy całkiem ciekawą postać małego chłopca, który potrafi się zamienić w dorosłego superbohatera i może to wykorzystywać na różne sposoby.
Znaczy ten komiks jest na pewno o tyle nietypowy, ponieważ tak naprawdę po raz pierwszy mamy komiks o Kapitanie Marvelu, o Shazamie w Polsce. On tylko był zawsze postacią epizodyczną albo drugoplanową. Znaczy dobra, w Kingdom Come był...
No, w Polsce na pewno.
Tak, a to jest jedna z tych, nie mylę się, najbardziej rozpoznawalnych, sztandarowych, głównych postaci uniwersum DC.
No na pewno jedna z wielu.
Tak, on jest jedna czy jedna z wielu. Czy mi się wydaje, że on ma taką samą pozycję jak Batman, Superman, Green Lantern, Wonder Woman czy Flash. Jest podstawowym bohaterem, co tworzy to uniwersum, jeden z najważniejszych.
Nie zawsze tak było. To też zależało od woli autorów. Czasem miał dużą rolę, czasem się nie pojawiał w ogóle. Całkiem sporo go było podczas jednego z wydarzeń wielkich DC Comics, Infinity Crisis. Potem był obecny on, znaczy Shazam i rodzina tych postaci była obecna też w miesięczniku 52, który ukazywał się zaraz po tym kryzysie i tam też dużo się działo wokół niego i Czarnego Adama.
Mhm.
Więc tak naprawdę zależy, w który okres spojrzymy. Zdaje się, że mniej więcej na przełomie lat 80. i 90. Shazam był kilka razy jakby przedstawiany ponownie czytelnikom, no i później właśnie w okolicach Infinity Crisis również miał dużą rolę.
Ja mam jeszcze do ciebie pytanie, bo ty jesteś ekspertem, jeśli chodzi o uniwersum DC Comics.
Czy będzie jakiś film na podstawie historii Shazama?
Tak. Shazam będzie filmem, który się zdaje pojawi w 2020 albo 2019 roku.
O, to jeszcze kawałek.
Tak. I jedynie wiemy na ten temat tyle, że Czarnego Adama zagra The Rock. Dwayne Johnson.
Mhm. I to będzie jeden z tych filmów, które będą tworzyć Uniwersum filmowe DC Comics.
Uniwersum, tak. Dokładnie.
Świetnie. Bardzo fajnie. No, z ogółem ja jestem zainteresowany. Ciekawy jestem tego komiksu, bo przyznam szczerze, nie miałem okazji, mam nadzieję, że teraz mi pożyczysz.
Tak.
I będę mógł poznać historię Shazama.
<laughs>
Jestem bardzo zaintrygowany, co też właśnie skrywa się tak naprawdę pod tym trykotem czerwonym z tym charakterystycznym piorunem na piersi.
No, on tak troszeczkę groźnie patrzy z tej okładki, ale tak naprawdę to nie do końca dobrze obrazuje tym, kim jest naprawdę Bill Batson.
<laughs> Także zapraszamy Was do wydawnictwa
Egmont.